Czas na psią imprezę. Zapraszajcie czworonożnych przyjaciół do swoich ogródków, gdzie będą wykonywać sztuczki i zakopywać kości. Przetasuj wszystkie karty psów i w zależności od liczby graczy odrzuć część z nich do pudełka. Rozdaj każdemu z graczy po trzy karty. Każdy z Was powinien mieć przed sobą trochę wolnego miejsca. Wszystkie zdobyte karty będziecie układać we własnych ogródkach w kolumnach pogrupowanych według rasy. Na każdej karcie psa znajdziecie symbol rasy i numer, opis sztuczki, którą wykonuje się natychmiast po zagraniu karty oraz bonus rasy, który rozpatruje się na końcu gry. W opisach sztuczek i bonusów znajduje się symbol rasy, który oznacza liczbę psów danej rasy w ogródku gracza. Na przykład jeśli masz w ogródku trzy szpice, to ten opis mówi: ta rasa zakopuje trzy kości. Na początku każdej rundy najpierw uzupełnijcie psi park. Zawsze składa się on z tylu kart odkrytych psów, ilu jest graczy plus jeden. Teraz każdy z Was wybiera jedną z trzech kart trzymanych w ręku i kładzie ją zakrytą przed sobą. Gdy wszyscy wykonają to zadanie, odwróćcie wybrane karty. Gracz, który zagrał psa z najwyższym numerem, rozpoczyna swoją turę. W tym celu najpierw dokłada wybraną wcześniej kartę psa do swojego ogródka. Pamiętajcie, by układać te same rasy w jednej kolumnie. Teraz dołożony psiak wykonuje sztuczkę zgodną z opisem. Następnie gracz wybiera kartę z psiego parku i dokłada ją na swoją rękę. Po tym kroku swoją turę rozpoczyna gracz, który zagrał kolejną najwyższą kartę. Ostatni z graczy, czyli ten, który zagrał kartę o najniższej wartości, zabiera ostatniego psa z obszaru parku i umieszcza go w swoim ogródku, jednak nie wykonuje wtedy jego sztuczki. Następnie rozgrywacie kolejną rundę według tych samych zasad. Oto sztuczki dostępne w grze. Zakop kość oznacza, że dobierasz z talii tyle kart, ile wskazuje symbol i wkładasz je pod kartę danej rasy tak, by widoczna była wartość jeden. Ulepsz kość oznacza obrót karty kości o dziewięćdziesiąt stopni zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pamiętajcie, że nie da się ulepszyć kości o maksymalnej wartości dziesięć. Przenieś kość oznacza, że możecie przenosić jedną lub więcej kart pomiędzy rasami w swoim ogródku, bez zmiany ich wartości, chyba że komenda mówi inaczej. Dobierz kartę psa pozwala dobrać karty psów z talii do swojego ogródka, ale bez wykonywania ich sztuczek. Wszystkie sztuczki są opcjonalne. Gdy nie chcecie bądź nie możecie ich wykonać w całości lub częściowo, nie musicie tego robić. Poza zwykłymi rasami w talii możecie natknąć się na koty w psy braniu. Dokłada się je zawsze do wybranej rasy i bierze pod uwagę przy liczeniu psów. Jeżeli zagrywacie kota w psy braniu jako pierwszą kartę, musicie do niej dołożyć następną zagraną kartę psa.
Jeżeli zabraknie kart do uzupełnienia psiego parku, rozegrajcie ostatnią rundę. W tej rundzie nie dobieracie już psów z parku. Jeżeli zabraknie Wam kart do wykonania sztuczki, wykorzystajcie psy z parku lub karty z pudełka. Na koniec wykonajcie jeszcze sztuczki finałowe dla każdej rasy w ogródku. Bonus aktywuje się tylko raz, bez względu na ilość psów w danej grupie. Niektóre bonusy pozwalają kilkukrotnie ulepszyć tę samą kość. W pozostałych przypadkach nie można ulepszać tej samej kości. Jeżeli macie ich mniej niż wskazuje bonus, nadmiarowe ulepszenia przepadają. Kody w psybraniu wliczają się też do sztuczek, a jeżeli są ostatnio dodaną kartą, wykonajcie bonusową sztuczkę psa leżącego pod spodem. Następnie policzcie punkty za wszystkie zakopane kości. Gracz mający ich najwięcej wygrywa całą grę.